10 polskich rekordów motoryzacyjnych. Materiał napisany na podstawie informacji opublikowanych na łamach portalu biurorekordów.pl. Ten rekord padł w podwarszawskiej miejscowości Ząbki. To tam 7 listopada 2020 roku Wojciech Sobierajski na terenie praskiej giełdy spożywczej ustanowił rekord Polski w pchaniu samochodu. Do tego celu użyto Smarta. Naszemu byłemu rekordziście udało się w ciągu 24 godzin przepchnąć przez odległość 60,26 km samochód. Wojciech nacieszył się tym rekordem prawie 3 lata. W 2023 roku dwukrotny rekordzista Polski Damian Olender w miejscowości Nowogród pchał również przez dobę Smarta dookoła rynku. Takie okrążenie miało 280 metrów długości i udało się pokonać Damianowi je aż 329 razy. Olenderowi rekord udało się pobić dnia 14 października 2023 roku o 32 km. Ustanowił on tym samym rekord na poziomie 92,26 km. Ten rekord należy aktualnie do Muzeum Motoryzacji w Oławie. Oni właśnie dnia 8 czerwca 2023 roku z pomocą uczestników rajdu Koguta udali się na Tor Poznań. Mieli jasny cel, obok prowadzonej charytatywnej działalności ustanowili rekord w największym przejeździe pojazdów zabytkowych na torze wyścigowym. W tym przejeździe wzięło udział 2059 pojazdów. Obok tego rekordu na działalność charytatywną podczas trwania siódmej edycji tego rajdu, w którym padł ten rekord, według informacji opublikowanych na stronie Biura Rekordów, Tomasz Jurczak poinformował, że zebrali w trakcie wydarzenia około 1,7 miliona złotych na pomoc charytatywną i pomoc dzieciom, które miały być wskazane przez uczestników rajdu. Tego typu rekord musiał być przejawem ogromnego pokładu kreatywności oraz determinacji, bowiem stanie na rękach nie jest najprostszą rzeczą dla wielu z nas, a ten śmiałek dodatkowo postanowił ciągnąć auto w dodatku na czas. Samochód ciągnięty na rękach był przez Mateusza Woźnego i padł 19 sierpnia 2023 roku na terenie Bydgoskiego Centrum Targowo-Wystawienniczego. Rekord ten opierał się o ciągnięcie samochodu na czas na odległość 1 km. Śmiałek do tego przedsięwzięcia przygotowywał się przez półtora roku i udało mu się pobić rekord Polski. Przeciągnął samochód przez określony dystans w czasie 1 godziny 47 minut i 28 sekund. Ciągnięty był samochód z polskimi korzeniami, czyli nic innego jak Fiat 126p, potocznie zwany Maluchem. Poprzedni rekord należał do Wojciecha Sobierajskiego, który ustanowił go w 2021 roku na hali COS Torwar w Warszawie. Byłemu rekordziście pokonanie dystansu na rękach, ciągnąc przy tym malucha, zajęło 3 godziny 16 minut i 20 sekund. Podwójny rekord, bo zarówno Guinnessa, jak i Polski, ustanowiony został dnia 30 września 2022 roku na lotnisku w Pile przez Bartosza Ostałowskiego. Bartosz do rekordu przystąpił, prowadząc swój driftowóz, a jest to BMW E92, potocznie zwane Furią. Generuje ono zawrotne 1000 koni mechanicznych i 1280 Nm.
Rekord ten to najszybszy drift. Poprzednio należał on do Jakuba Przygońskiego, który ustanowił ten rekord Polski w 2013 roku. Wykonał drift na odcinku 50 metrów z prędkością blisko 218 km na godzinę. Pomiary do tego rekordu odbywają się z dokładnością do 1 setnej sekundy. Dodajmy tylko w tym temacie, że aktualny rekordzista, czyli Bartosz Ostałowski, prowadzi samochód stopami i ustanowił rekord na poziomie 231,66 km. Dodatkowo ustanowił on również dodatkowe dwa rekordy Polski i Guinnessa w najszybszym drifcie samochodem prowadzonym stopą. Ten narodowy rekord przyprawia o zdumienie. W większości starsze maszyny od nas samych zostały poddane prawdziwemu wyzwaniu. Pierwotny rekord odległości przejechany zabytkowymi ciągnikami rolniczymi należał do wcześniej już przytaczanego rajdu Koguta, tym razem szóstej edycji. Oni 16 czerwca 2022 roku, aby podnieść poprzeczkę, musieli pokonać dystans większy niż 360 km. Można nazwać by ten rekord takim małym traktorowym Le Mans. Witold Zagarlicki przejechał swoim Ursusem C328 drogę z Oławy do Ciechanowa. Finalnie rekord ten stanął na 508,44 km. Podczas wcześniej przytaczanego rajdu zebrano blisko 970 tysięcy na cele charytatywne. I tak było do 1 września 2022 roku, gdzie grupa mężczyzn startująca z Grodziska Wielkopolskiego postanowiła pobić aktualny na tamten czas rekord. Uczestnicy traktorami, których wiek przekraczał 45 lat, pobili rekord, ustanawiając go na poziomie 548,4 km. Pomysłodawcami byli Bartosz Jankowski oraz Krzysztof Binkiewicz. Z grupy 9 mężczyzn 8 ukończyło przejazd. Uczestnikami byli Bartosz Jankowski, który jechał Ursusem C325 z 1962 roku, Kamil Hornik i Ursus C451 z 1956 roku, Piotr Frąckowiak na Ursusie C328 z 1965 roku, Bartek Stopa na Ursusie C328 z 1966 roku, Michał Przestacki na Ursusie C328 z 1963 roku, Eugeniusz Boryczka i Ursus C45 z 1961 roku, Marcin Filipek z Ursusem C328 z 1961 roku, Krzysztof Wimkiewicz jechał na Fendcie GTS 231 z 1977 roku oraz Jacek Kucharczyk jechał Zetorem 25K z 1955 roku. On nie ukończył trasy. Prawdziwa perełka. Do Bogusia z M3 należy z pewnością nieoficjalny rekord w najszybszym zwiedzaniu stolicy, ale ci panowie postanowili pobić rekord na najszybsze okrążenie kraju wzdłuż granic z wykorzystaniem do tego celu samochodu. Bicie rekordu odbyło się w dniach 25-27 lipca 2022 roku w składzie Władysław Zelankiewicz, Adrian Osial, Rafał Gałęzowski, Jacek Kotyński, Adam Glinka oraz Adam Knoll. Ci panowie wyruszyli z Helu i wzdłuż granic okrążali kraj, kończąc swój dwudniowy wyścig z czasem również na Helu.
Pobili ten rekord w czasie 51 godzin, 59 minut i 48 sekund. Rekordziści zdobyli takie punkty jak w okolicach Cedyni, czyli punkt najdalej wysunięty na zachód Polski, Wołosate, czyli najdalej wysunięty punkt na południe Polski, Zosin, czyli najdalszy punkt na wschód. Podczas tych zmagań panowie pokonali dystans 3628 km i 219 metrów. Jechali ze średnią prędkością blisko 70 km na godzinę. Poprzedni tego typu rekord został ustanowiony w 2021 roku, gdzie zwycięzcy przejechali 3520 km w czasie 59 godzin i 30 minut. Daje nam to średnią prędkość na poziomie 59 km na godzinę. Ten rekord to prawdziwa ciekawostka i gratka dla fanów Formuły 1. A otrzymał go nie kto inny jak Robert Kubica. Nie jest to z pewnością wymarzony Guinness, jakiego Robert mógłby chcieć zdobyć, jednak uzyskał tytuł rekordzisty Guinnessa za, uwaga, najdłuższy czas pomiędzy uzyskaniem kolejnych punktów w Formule 1. Pomiędzy kolejnymi zdobytymi punktami przez Polaka minęło 8 lat i 256 dni. Został on ustanowiony w 2019 roku. Teraz coś dla fanów elektromobilności. Ten rekord został pobity z użyciem Mercedesa EQS. Drużyna w składzie Dagmara Kowalska oraz Norbert Cała ustanowiła 21 października 2021 roku rekord Polski w najdłuższym dystansie pokonanym samochodem elektrycznym w ciągu 24 godzin. Wystartowali oni w stolicy Polski i celem było dojechanie do Muzeum Mercedesa w Stuttgarcie. Poprzeczka rekordu stanęła na pułapie 2185 km pokonanych w dobę. Tym razem to był innej klasy rekord z naszego pięknego kraju położonego nad Wisłą grupa studentów z Wydziału Mechanicznego Politechniki Krakowskiej oficjalnie, bo istnieje też nieoficjalny rekord Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który nie figuruje w księdze, postanowiła pobić rekord w największej ilości osób dosłownie upchanych w typowym autobusie komunikacji miejskiej. Wydarzenie miało miejsce 1 czerwca 2011 roku na kampusie uniwersyteckim. W wyżej wymieniony środek studenckiego transportu zmieściło się 229 osób. Zaskoczę Cię, bo taki wypchany po brzegi autobus ruszył w trasę, pokonując 75 metrów w czasie 57 sekund. Do pobicia rekordu wykorzystano autobus Jelcz 121. Pewnie wielu z Was teraz pomyślało, że co za problem, można by wziąć grupę dzieci i zmieści się ich więcej ze względu na gabaryty. W tym rekordzie ograniczenie było następujące. Do rekordu mógł przystąpić dowolny student, który osiągnął więcej niż 150 cm wzrostu, że każdy z takich pasażerów musi dotykać podłogi oraz że drzwi pojazdu muszą się zamknąć.
Kolejny rekord, który padł w naszym nadwiślańskim kraju, to rekord ustanowiony podczas pierwszego turystycznego rajdu Mini. Cała historia pisała się w miejscowości Żarki na Śląsku 24 maja 2019 roku. Jednocześnie pomysłodawcą, organizatorem i nadzorcą bicia tego rekordu był Jerzy Kurkowski. W całą akcję było zaangażowanych 205 osób i składało się na niego 95 pojazdów marki Mini. Utworzono z nich największy wzór z samochodów osobowych, który w tłumaczeniu oznaczał 60 lat Mini, co miało nawiązywać do 60-lecia marki. Sam napis samochodów miał 16,70 metra wysokości oraz 112,5 metra szerokości.